Która strzeli najwięcej headshotów, dostanie SG 566.
A dupa tam dupa.
<laughs> No to co się pytasz, jak wiesz?
No tak, no.
Zaczynamy w Terro, więc
Weźmiesz się Paula? Tak z Kornelią to tak średnio grać.
starzy są. Ja dołączył.
No.
Idź do mamy.
No właśnie.
Idę już, idę.
<laughs>
Teraz tata na tym, tak? Bo tata gra na komputerze.
No, kurwa, tata cały
I płacz.
No właśnie.
czas tylko robi na komputerze.
Ostatnio pół godziny siedział nadaremno. A zerknę tylko.
Nie, no grał przecież.
Ale chyba po tych pół godzinach dopiero. Au! Oj, to nie był dziadek.
Tak.
Już miałem mówić. Słynny tekst.
Zamkniemy tarasik?
Bartek, nie pikuj tam, cofnij się, bo jest na czterech. Cofnij się.
Idziemy już myju, myju, czy jeszcze?
No dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest.
Cofnij się, bo ci strzelą tam łeb za kilka sekund, jak się nie cofniesz.
Nic mi nie strzelą, jak będziesz się darł, to mi kurwa strzelą.
Idą wuja, po cicho, już podchodzą, blisko są.
No chodź, strzelasz, czy się patrzysz?
Po cicho, kurwa, no. Nie zdenerwować, no.
Na skrzyżowaniu jeden.
Nie przebieg.
Jest u mnie, dostaję w dupę.
Po prawo. Po prawo. Po lewo.
Głowa, Bartek!
Kurwa, mam 4 HP, ja pierdolę.
Jeden u ojca, jeden u wuj. U dwóch u ojca, ojciec pojsa. Nie tutaj, tu, no. Może być na lodówce.
Dobra, idę mu go zabrać.
O kurwa.
Albo i nie idę.
Zaraz samego wuję.
Zabij go.
Nice.
Strzelam? No kurwa strzelam coś tam, nie?
No jakbym się kurwa strzelał, to bym żył dalej. Cymbalisto. Nagrywaj to, fucker.
Ej,
Brawo.
Dziękuję.